A jak wiemy, to bąbelki uderzają do głowy, także przepraszam, popełniłam błąd.
Lisy w Edenie, odcinek trzydziesty pierwszy, Smaki Hiszpanii. Dojeżdżamy właśnie do kolejnego punktu naj na naszej drodze, mianowicie to jest najbardziej wysunięty na północ punkt Hiszpanii, taki półwysep, a na nim przy okazji znajduje się kolejna latarnia morska, którą zaraz sobie obejrzymy. I proszę bardzo, oto przed nami właśnie owa latarnia. Miejsce nazywa się Estaca de Bares. Zaraz je sobie zejdziemy, ale widzimy już, że całkiem nieźle wieje. Zobaczymy, jakie widoczki będą przy okazji. A tam zapewne najbardziej wysunięty punkt na północ Hiszpanii. A to jeszcze niemały spacer jest tam. Wow. Jak wam idzie?
Wolno!
Dzisiaj się z wami witamy z chyba już ostatniego miejsca w Galicji. Już jutro będziemy w Asturii.
Nawet dzisiaj będziemy w Asturii, bo dzisiaj przekraczamy granicę, zdaje się.
Tego jeszcze nikt nie wie.
W każdym razie jesteśmy w tej chwili na y, takiej plaży, która nazywa się Plaża Katedr. To jest w ogóle taka droga tutaj wzdłuż wybrzeża galicyjskiego, przy której jest wiele plaż i to się chyba nawet nazywa droga plaż, czy, więc można sobie nią pojechać i znaleźć naprawdę piękne miejsca.
<laughs> Droga plaż, tak.
No dzisiaj niestety w Galicji jest pochmurno, nie pada, ale no nie jest to jakaś plażowa pogoda specjalnie, więc nasza wizyta na tej plaży Katedr ograniczy się raczej do takiego turystycznego obejrzenia tejże plaży. A co jest na niej takiego ciekawego?
Ciekawe są na pewno formacje skalne, które podobno przypominają średniowieczne katedry. No zobaczymy, przekonamy się o tym za chwilę. Bardzo ważne jest to, że jeżeli mamy się pojawić na tej plaży, musimy sprawdzić, kiedy, o której godzinie pojawiają się przypływy i odpływy, czyli kiedy te formacje skalne będziemy mogli zaobserwować.
No bo oczywiście na plaży można się pojawić, kiedy się chce, ona jest otwarta, można na nią wejść. Natomiast jak jest przypływ, to w żaden sposób nie da się zobaczyć tego, z czego słynie plaża. A poza tym sama plaża jest o wiele mniejsza, niespecjalnie po niej sobie pohulamy. Natomiast jak jest odpływ, no to plaża się powiększa, te formacje są widoczne. No i tak jak teraz można je sobie obejrzeć, przejść się po plaży, co i zaraz uczynimy i zobaczymy.
My odbywamy spacer w samo południe. Taka godzina była wskazana, aby...
No było dokładnie dwunasta dwadzieścia siedem. Tak było napisane, że jest największy odpływ. No ale to
Podobno najwyższe te formacje skalne mają nawet trzydzieści metrów. A tak się składa, że dzisiaj obchodzone w Hiszpanii jest święto o nazwie San Juan. Jest to święto na powitanie lata. Palone są ogniska e, przy morzu w całym kraju, są fiesty na ulicach i w barach. E, I mieliśmy nadzieję, że tego doświadczymy. No niestety tego nie doświadczymy, ponieważ ze względu na sytuację na świecie wszystkie tego typu święta w Hiszpanii zostały odwołane.
nie tylko odwołane, a nawet jest wszystko pilnowane, żeby było odwołane, bo jadąc tutaj już spotkaliśmy dwa patrole policji stojące przy skrzyżowaniach. Także najwyraźniej no, nie uda nam się zakosztować kolejnego święta hiszpańskiego, ale na szczęście zakosztujemy troszeczkę widoczków.
I lata, bo możemy świętować na swój sposób. Nie?
No to my będziemy świętować. <laughs> Nikt nam nie zabroni świętowania u siebie w domu.
W jednym z komentarzy przeczytaliśmy, że ta Galicja chyba jest wyludniona, bo w ogóle nie ma ludzi na naszych filmach. Prawda jest taka, że rzeczywiście chodzimy do miejsc i udajemy się w miejsca, bo takie wolimy, w których ludzi jest niewielu. Ale tutaj zdecydowanie zmienia się sytuacja. Wczoraj jak byliśmy wieczorem, był przypływ i te wszystkie ostatnie schody tutaj, które są pokryte tymi glonami, one są po prostu pod wodą. Więc jak można się domyślić, plaży zostaje niewiele. Ale teraz jest totalny odpływ i można wszystko dokładnie obejrzeć. A tutaj chyba najbardziej katedrowy z katedrowych fragmentów tej plaży. Bo widzę, że parę takich łuków jeden za drugim następuje.
A to jest, zdaje się, galicyjski przysmak, który rośnie tutaj w ilości hurtowej. Asturio, czemuś ty taka pochmurna?
<laughs> I oto dotarliśmy do Asturii. Od dwóch dni jest szaro, buro i ponuro troszeczkę.
Co jest o tyle y, może trochę przykre, bo nasz pierwszy nocleg w Asturii właśnie był przy plaży. Ten nocleg znaleźliśmy ad hoc, nie nastawialiśmy się na niego jakoś specjalnie, no ale chcieliśmy jakieś w miarę ładne miejsce. No było napisane, że to miejsce jest fantastyczne.
Zachwalane było, było napisane, że to jest jedno z piękniejszych miejsc, do których ludzie trafiali w ogóle ever z tej aplikacji. No i...
Tak, i okazało się, że to był taki trochę parking w polu i obok miała być jakaś plaża. No myśmy tą plażę po przyjeździe, już było po południu wieczorem, tak zerknęli z góry, rzeczywiście wyglądała w miarę ładnie.
Ale parking nas nie zachwycał. Co chwilę przyjeżdżały jakieś samochody, był bardzo, bardzo duży ruch. Byliśmy do tego sceptycznie nastawieni, myśleliśmy, że to będzie taki mocno na przeczekanie parking, po czym zeszliśmy sobie na dół, weszliśmy na plażę, której dobrze z góry widać nie było.
No i doznaliśmy szoku. To była jedna z piękniejszych plaż, którą zobaczyliśmy, której doświadczyliśmy, jeśli chodzi o nasz pobyt w północnej części Hiszpanii.
Tylko że tego dnia kolejnego, którego zeszliśmy na tę plażę, okazało się, że właśnie jest taka pogoda jak jest, czyli taka asturiańska.
No pogoda, pogoda nie była plażowa, ale, ale spacer mógł się odbyć i kolory skał nas zachwyciły i faktura tych skał, kształty tych skał.
Kształty tych skał.
Ale czas nadszedł na podjęcie decyzji, czy jedziemy wzdłuż wybrzeża nadal, czy jedziemy w kierunku parków. Ponieważ takich parków w Asturii jest bardzo dużo, bodajże siedem jest zadeklarowanych przez UNESCO. Asturia jest w ogóle totalnie terenem zielonym, więc postanowiliśmy sobie jednak odjechać od wybrzeża i doświadczyć czegoś innego, nowego.
W standardzie poruszamy się wzdłuż wybrzeża, czy to morza, czy to oceanu, więc warto czasem zjechać w głąb lądu i zobaczyć, co tam się dzieje.
Ale jeszcze zanim do parku dojedziemy pierwszego, postanowiliśmy wybrać się do jednego miasteczka okrzykniętego najpiękniejszym miasteczkiem Asturii, Cudillero bodajże ono się nazywa.
Cudillero, tak. I rzeczywiście wygląda na to, że to będzie całkiem ciekawe miasteczko i zupełnie inne od tych, które ostatnio odwiedzaliśmy.
Ja przeczytałam, że to jest niewidzialne miasteczko. To znaczy nie widać go ani z lądu, ani z morza, ponieważ ono znajduje się w takiej wnęce naturalnej. To zaraz zobaczymy. I okrzyknięte jest też takim najbardziej kolorowym amfiteatrem na świecie.
Amfiteatrem.
Amfiteatrem, ze względu na położenie, ponieważ te budynki dość pionowo idą ku dołowi i tworzą taki, dzięki tej zatoczce też, w której się znajdują, taki amfiteatr.
Aha. Zaparkowaliśmy tutaj sobie na takim parkingu ogólnym przy porcie. I jedziemy taką promenadką wzdłuż wody.
A miasteczko jest tam za rogiem. Wchodzimy na taki chyba główny tutaj rynek, wokół którego jak w amfiteatrze układają się domki.
Wow, ile tutaj hałasu w mieście się dzieje. Wow!
Hippie doznaje szoku miejskiego.
Co się dzieje? Trochę za rzadko ją wyprowadzamy do miasta chyba, bo ona tutaj jeszcze nie czuje się komfortowo. Jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo hałasu i trochę nie wie, co z sobą zrobić. No chodź. Chodź. No chodź.
Urbanistyczno-architektoniczny patchwork, tak bym nazwał to miasto.
Ja widzę tutaj mozaikę, a w tej części Hiszpanii też azulejosy były stosowane, czy nie? Kojarzysz?
Być może jest to w ogóle Półwysep Iberyjski cały.
<laughs> Być może jest to Półwysep Iberyjski cały.
Jeżeli chodzi o płytki.
<laughs>
Nie tylko Portugalia.
Chyba głęboki nawet, mogłabym powiedzieć.
Głęboki półwysep.
Ja tutaj widzę takie kwiaty, które przez całą Galicję się przewijały i widzę, że w Asturii też są. Totalnie nie pamiętam ich nazwy, jestem nimi zauroczona. One są w przepięknych kolorach, takich intensywnych, czasami takich bardzo ładnych, pastelowych kolorach. Jeżeli ktoś pamięta, wie jak to się nazywa, to proszę, uświadomcie mnie.
No i co, podoba Ci się klimat tego klimatycznego miasta?
Jest rzeczywiście dość ciekawe, dość wyjątkowe, bo jest takie kameralne. Jakby wszystko jest skupione w jednej takiej niecce, w zagłębieniu, w górze, w skale. Uliczki pną się bardzo wąskie ku górze, budynki są takie strzeliste, mają dość dużo takich balkoników. Jest troszeczkę jakby zaniedbania, jest troszeczkę takiego chaosu, ale to wszystko rzeczywiście powoduje, że, że miejsce ma swój urok i chce się jakby zagłębić w te uliczki i chce się jakby poznać historię, może dojść do takich naprawdę mało znanych albo w ogóle takich totalnie prywatnych podwórek i miejsc. Ludzie mają takie malutkie swoje jakby tarasiki, więc jest wszystko takie, można powiedzieć, w skali człowieka. Wydaje się, że mieszkanie tutaj może być całkiem miłe.
No tutaj klimat zupełnie inny, już jesteśmy dawno poza miastem. Pięknie jest, pięknie.
A tam majaczy latarnia morska.
No zeszliśmy sobie trochę to miasteczko. Fajne, klimatyczne, ładne, można by było się tutaj pogubić dużo, dużo dłużej.
Nie mamy czasu, ponieważ musimy dalej zwiedzać Asturię, ale póki co mamy chwilę czasu na to, żeby zakosztować cydru.
Tak, podobno Asturia na cydrze stoi. <laughs>
Albo leży po jakimś czasie spożywania cydru.
Albo płynie się na tym cydrze w Asturii, więc idziemy, spróbujemy. Podobno się trochę różni od tego naszego polskiego. Zobaczymy, jakaś sztuka podania cydru podobno też jest ważna. Nie wiem, czy znajdziemy bar, w którym ta sztuka podania będzie tutaj zachowana, czy będzie to podane w odpowiedni sposób, ale myślę, że smak będzie odpowiedni.
Ja na przykład lubię cydry brytyjskie o wiele bardziej, przepraszam bardzo, niż te popularne w Polsce, a być może ten cydr tutaj przebije te brytyjskie. Zobaczymy.
A ja muszę być szczera, nie lubię cydru w ogóle. To znaczy znam tylko polski i nie lubię go, <laughs> więc chętnie zobaczę, czy tego również nie polubię. <laughs>
O.
No tutaj to te przejścia są całkiem oryginalne. My tam chyba.
My tam chyba.
Może tam.
W prawo. Idźmy w prawo. Lubimy się gubić w tego typu miasteczkach, więc myślę, że jesteśmy o krok od zagubienia się.
Uuu. Malowniczo powiewające prześcieradło.
A w tym miasteczku przysmakiem jest suszony rekin. Zobaczymy, może uda nam się go dostać. No dobra, znaleźliśmy miejsce, w którym chyba znają się na podaniu cydru, ponieważ dostaliśmy przedziwne urządzenie <laughs> do tego.
<laughs>
Jest czerwony przycisk, niczym bombę będę to rozbrajała. Pani powiedziała un poco, czyli trochę delikatnie trzeba go nacisnąć. Spróbujemy?
Dawaj.
Dawaj. Un poco. Tak, tak. <laughs>
Okej.
Okej. To masz, zamieniam szklanki.
Bene, dobra.
<laughs> Podobno ważne jest, aby wypić dość szybko ten cydr, prawie że naraz. Nie wiem, czy to się nam uda.
To mniej nalewaj.
Chyba przesadziliśmy z ilością.
No, za jednym strzałem nie będzie. Dobra, jedziemy.
<laughs>
Nie taki ten, zły. Mocno wytrawny.
Mocno wytrawny. E, mi chyba nawet bardziej odpowiada. Nie jest taki słodkawy. Ja zwykle słodkie piłam cydry.
Hmm.
Aczkolwiek taki trochę y, sfermentowane jabłko. Trochę mi się kojarzy z octem jabłkowym.
Tak, tak.
Jeżeli ktoś kiedyś próbował, to tak.
Trochę tak. Ocet jabłkowy, y, troszeczkę rozwodniony.
<laughs> No ja zdecydowanie za dużo nalałam w szklanicę, ponieważ okazuje się, że un poco to znaczy oczywiście faktycznie trochę, niewiele, ale to nie chodziło o naciśnięcie przycisku delikatnie, tylko i wyłącznie, tylko chodziło również o to, żeby nalać taką ilość, którą można wypić od razu, bo
Bo ten napój najlepiej smakuje, kiedy jest właśnie taki trochę spieniony, czy troszeczkę taki nagazowany. Właśnie dlatego ta maszyna ma taką formę, bo ona właśnie nagazowuje lekko ten cydr i wtedy smak jest lepszy, więc rzeczywiście leje się mało i wypija się najlepiej jednym haustem, żeby ten gaz i żeby to nagazowanie jakby miało jeszcze rację bytu, bo później z czasem on dość szybko się wygazowuje i jest taki, powiedziałbym, bardziej, no mniej orzeźwiający.
przeze mnie nic nam do głowy nie uderzy. <laughs>
Nie, to jest po prostu robimy dru- drugie napełnianie, spokojnie, to się jeszcze nie skończyło, tutaj jest, jest wszystko dobrze. Aha, czujemy się dobrze. Wydaje się, że to całkiem pozytywnie wpływa na nastrój, także spróbujemy jeszcze raz, czy na pewno.
Czujemy się dobrze. <laughs>
Un poco.
Starczy.
Starczy. Proszę cię bardzo.
Dziękuję ci bardzo. <laughs>
No tak.
Na raz miało być, na raz.
No dobrze, to dwa.
<laughs>